Witajcie bardzo serdecznie w ten wakacyjny, niedzielny czas. Mam tylko 20 minut, tak sobie postanowiliśmy, że będziemy troszkę w wakacje inaczej. Więc tytuł Twórcy historii. Dużo można zasugerować się tym tytułem. Ale prawda o każdym z nas jest właśnie taka, że czy o tym myślimy, czy o tym nie myślimy, czy tak myślimy, czy tak nie myślimy, to każdy z nas de facto tworzy jakąś historię swoim życiem. Najczęściej robimy to nieświadomie. I najczęściej jest tak, że w większości przypadków ta historia będzie znana całkiem niewielkiej ilości ludzi. Umówmy się, tak niestety albo stety jest, że najczęściej nasza historia jest znana kilku osobom, jakimś najbliższym osobom, rodzinie, znajomym, przyjaciołom i tyle. Są osoby oczywiście, które znamy i znamy ich historię, miliony ludzi zna historię tych osób i de facto nigdy nie wiemy, w której grupie się znajdziemy. Możemy się znaleźć w grupie tej większościowej, możemy czasami gdzieś wylądować w tych, o których mówi się troszkę więcej i więcej osób o nich mówi. A czasami bywa tak, że nawet nie wiemy, ile o naszej historii będzie się mówiło po tym, jak już nas nie będzie. Bywają takie sytuacje i takie osoby w historii świata, które miały życie bardzo słabe, a okazywało się, że dopiero po życiu ich historia wstrząsnęła historiami setek tysięcy innych ludzi. Kiedy przygotowałem sobie to przesłanie, dwie osoby, które gdzieś w mojej głowie potrafiłem wyciągnąć historię osób, które za życia w zasadzie nic nie osiągnęły. Jeden i drugi tak naprawdę skończyli w skrajnej nędzy, ale my dzisiaj znamy ich twórczość, podziwiamy często ich twórczość, ale za życia te osoby na pewno, kiedy myślały o sobie i o tym, jak w zasadzie skończyły, to się okazało, że ta historia tak naprawdę nie miała sensu. Nie wiem, jak bardzo śledzicie malarstwo, Vincent van Gogh skończył w bardzo słaby sposób. Podobna sytuacja miała miejsce z najbardziej chyba utalentowanym polskim wieszczem z tych trzech wieszczy. Nie wiem, jak bardzo jesteście zaznajomieni z twórczością Cypriana Kamila Norwida, ale polecam, uważam, że to jest ten trzeci, ale najbardziej, najbardziej utalentowany. Ale kiedy czyta się jego historię i koniec jego historii, to jest dosłownie tak samo jak z tym pierwszym. Tak naprawdę skończył w bardzo kiepski sposób, nie chcę o tym opowiadać, ale kiedy kończył, na pewno nie zdawał sobie sprawy, że jego życie przyniosło jakąkolwiek wartość komukolwiek.
My jako chrześcijanie z kolei, żeby nasza historia miała sens, żeby ta historia gdzieś nabrała sensu też dla nas i dla innych, musimy się wciąż uczyć tego, by tak naprawdę pierwszoplanową rolę w tym życiu i w tej naszej historii miał ten jeden jedyny. To wtedy jedynie to wszystko, co się tutaj dzieje, co się dzieje w naszym życiu, ma tak naprawdę sens. I zaraz przejdziemy do fragmentu, ale ja bym jeszcze chciał podbić to, o czym też mówiła Kasia. Być może część z was wie, część z was nie wie, ale czytamy razem dwie księgi przez wakacje. Jest właśnie tutaj QR kod. Jeśli nie dołączyłeś, nie dołączyłaś się do tego planu czytania Biblii, bo czytamy Ewangelię Łukasza i czytamy drugie dzieło Ewangelisty Łukasza, czyli Dzieje Apostolskie. Można sobie ściągnąć aplikację i dzień po dniu podróżować razem z innymi osobami ze wspólnoty przez te same fragmenty, do czego was zachęcają nasi pastorzy Ania i Damian. Ja też was dzisiaj zachęcam, byśmy mogli razem przez te wakacje właśnie podróżować tak naprawdę wraz z Łukaszem. Więc ja sobie pomyślałem dzisiaj, że porozmawiamy o Łukaszu. Tak zacząłem o tym myśleć, że sam nigdy nie usłyszałem kazania na temat, czy w oparciu o jego osobę. I od Łukasza chciałbym, żebyśmy dzisiaj tak naprawdę uczyli się Chrystusa. Coś nauczyli się o Chrystusie, bo uważam, że Łukasz jest absolutnie fenomenalną postacią, od której możemy dużo się nauczyć. Ja dzisiaj w zasadzie mam trzy bardzo proste myśli, ale zanim jakby przejdziemy jeszcze do tych fragmentów, to kilka słów o samym Łukaszu, tak na wprowadzenie. Bo Łukasz to jest absolutnie wyjątkowa postać w Nowym Testamencie. Kto wie, czy to nie jest najbardziej wykształcony człowiek tak naprawdę w całym Nowym Testamencie. Być może jeszcze bardziej wykształcony od samego apostoła Pawła, który też, jak czytamy, był kształcony w dosyć dobrych, elitarnych miejscach. Ale Łukasz, czytamy o tym, że to był człowiek, który poza wiedzą historyczną, przeogromną, jak się czyta jego te dzieła, zarówno Ewangelię, jak i dzieje, to się okazuje, że on ma niesamowitą wiedzę na temat tego, co się dzieje na świecie. Ma niesamowitą wiedzę geograficzną, historyczną, przyrodniczą, no bo kolejną rzeczą, w której się specjalizuje, to jest to, że on był lekarzem. Był zawodowym lekarzem, to była jego profesja. Być może był poganinem, niektórzy twierdzą, że był Żydem hellenistycznym, w każdym razie był człowiekiem bardzo wykształconym. Jego zasób słownictwa był absolutnie poza zasięgiem wszystkich innych autorów Nowego Testamentu, więc można powiedzieć, że Łukasz był dosyć wyjątkową postacią, bo to był człowiek, który Był gdzieś w elicie. Był człowiekiem, który też rozumiał świat otaczający, podróżował dużo. Po prostu wiedział, co się dzieje i on wiele rzeczy, które też dotarły do jego życia, analizował i chciał być pewien. Bo po prostu był człowiekiem wykształconym, był człowiekiem, któremu zależało na tym, by to, w co wierzy, było oparte rzeczywiście na faktach. Choć nie czytamy jego spotkania z Chrystusem, to czytamy choć trochę tego, jak on rozumiał osobę Jezusa Chrystusa. I tutaj chciałbym, żebyśmy weszli w początek Ewangelii Łukasza, bo Ewangelia Łukasza zaczyna się w ten sposób. Pierwsze 4 wersy czytamy tak. Tak mówi Łukasz. Bardzo wielu podjęło się już opisania wydarzeń, które miały miejsce wśród nas. Zgodnie z tym, jak nam o nich opowiedzieli ci, którzy od początku byli ich naocznymi świadkami oraz poświęcili się służbie Słowa. I teraz chciałbym, żebyśmy to uchwycili. Dlatego i ja najpierw wszystko od początku dokładnie zbadałem. Dlatego i ja wszystko od początku dokładnie zbadałem. A następnie postanowiłem ci to, dostojny Teofilu, po kolei opisać. Chcę, byś miał pewność co do wiarygodności spraw, które ci wyłożono. Myślę, że Łukasz do końca nie wiedział, co Bóg zrobi z tym, co on postanowił zrobić, pisząc do tego Teofila. Na pewno Łukasz nie zdawał sobie sprawy, że to dzieło, którego się podjął, będzie stanowiło kanon chrześcijańskiego przesłania, tak naprawdę drugiej części Biblii. On po prostu postanowił komuś, kto był jeszcze być może wyżej postawiony, bardziej był prominentną postacią, nazywa się Teofil, to też bardzo ciekawe imię, nie będziemy wchodzić w szczegóły, ale postanowił temu człowiekowi opowiedzieć to, co on sam zrozumiał i to, co on sam zbadał. Bo czytamy też, że dzieje apostolskie zaczynają się w bardzo podobny sposób. Bo to jest część druga. Łukasz napisał dwie części. Jako jedyny jest autorem opowieści związanej z apostołami. Więc tym bardziej jest warto sięgać do właśnie tych tekstów. Czytamy początek dziejów apostolskich, czy dzieł wysłanników, jakkolwiek ta księga była nazywana w historii. Czytamy tak. Teofilu, mój pierwszy traktat dotyczył wszystkiego, co Jezus czynił i czego nauczał. Od rozpoczęcia swej działalności aż do dnia, kiedy to za sprawą Ducha Świętego wydał polecenia wybranym przez siebie apostołom, a następnie został zabrany w górę. Im też to po swej męce przedstawił się jako żywy. Dał na to wiele przekonywujących dowodów. Ukazywał im się bowiem przez 40 dni i mówił o Królestwie Bożym. W czasie jednego z takich wspólnych spotkań zarządził: nie oddalajcie się od Jerozolimy, ale oczekujcie obietnicy Ojca, o której słyszeliście ode mnie. A zatem znowu <laughs> druga część jest w zasadzie do tej samej osoby napisana. Ja bym chciał dzisiaj tak naprawdę, przedstawiając tą historię Łukasza, ucząc się od Łukasza Chrystusa, bo w chrześcijaństwie tak jest, że bardzo często Chrystusa uczymy się od innych ludzi. Chciałbym tak naprawdę, by te nasze myśli dzisiaj krążyły wokół trzech punktów, które gdzieś będą blisko tego tematu twórcy historii. Punkt pierwszy jest: szukaj, by tworzyć historię, ale tak naprawdę. Ale tak naprawdę. Szukaj, aby tworzyć historię, ale tak naprawdę. Bo wiecie, co jest zdumiewające w tym, o czym pisze Łukasz? To są te słowa, które na samym początku już podkreśliłem. Bo czytamy o tym, co zrobił Łukasz. On właśnie był tym, który postanowił poszukać tak naprawdę, by ta historia miała sens. Bo czytamy dosłownie w tym trzecim wersecie Ewangelii Łukasza takie słowa. Ja najpierw wszystko od początku dokładnie zbadałem. Wszystko od początku dokładnie zbadałem. Wiecie, to jest niesamowite. Te słowa to są jedyne słowa w całej Biblii, które mówią o tym, że Łukasz coś zrobił. Że on sam coś pisze o sobie, jeszcze do tego wrócę. Że on coś zrobił. Łukasz ma w sobie niesamowitą pokorę, jeszcze do tego dojdziemy. Ale to jest jedyny moment, gdzie czytamy o tym, że Łukasz coś zrobił, pisze o sobie. I co zrobił? Postanowił to, co było mu dostępne, to, co mógł zbadać, to te wszystkie materiały, te wszystkie rozmowy, te wszystkie historie, postanowił to wszystko. Pomyślcie sobie, to był człowiek, który właśnie był inteligentny. Dla niego to było ważne, ale też pisał do jakiejś osoby, która była też wysoko postawiona, więc dla niego to było istotne, żeby wszystko dokładnie zbadać, żeby szukać, tak naprawdę szukać. I sobie myślę, że dzisiaj jest to bardzo duże wyzwanie dla współczesnego człowieka. Zwłaszcza inteligentnego człowieka. No bo pomyślcie sobie, dzisiaj żyjemy w świecie tak naprawdę w dużym stopniu pseudoekspertów. Dzisiaj jak wiele osób robi tak, jak się robiło jeszcze kilkadziesiąt lat temu, że rzeczywiście brało się rzeczy, które były napisane, przeanalizowane przez ludzi, którzy rzeczywiście siedzieli w tematach i poświęcili swoje życie jakimś częścią nauki rzeczywistości. Jak wielu z nas dzisiaj sięga po rzeczywiste publikacje naukowe, ludzi, którzy naprawdę się na tym znają, którzy naprawdę piszą, którzy naprawdę w tym siedzą. Dzisiaj Dużo naszej wiedzy czerpiemy w bardzo takich dostępnych miejscach, bo one są. Dlatego mówię pseudoeksperci, bo często to wychodzi tak, że jest człowiek, który ma kanał na YouTubie, nagrał 90-30-minutowy filmik i on jest już ekspertem, choć on tak naprawdę nigdy wszystkiego dokładnie nie zbadał. I często naszą wiedzę, często nasze zrozumienie rzeczywistości nie traktujemy, że my naprawdę zbadaliśmy coś, że my naprawdę coś szukaliśmy, tylko po prostu coś nam się trafiło. Wpisaliśmy w Google i coś się trafiło. Napisaliśmy w czacie GPT, coś wyskoczyło. 15-sekundowa rolka mówi mi, jakie powinienem mieć przekonania dotyczące jakiejś kwestii życia. I to jest bardzo konfrontujące z tym, co mówi w tym tekście ewangelista Łukasz, że on wszystko dokładnie zbadał. Że on naprawdę poświęcił kawałek swojego życia, by zyskać odpowiedzi i by dać te odpowiedzi innym. Pomyślcie sobie, jakie to jest inne od świata, w którym my dzisiaj funkcjonujemy, gdzie chcemy mieć rzeczy bardzo szybko, bardzo konkretnie i uczymy się od ludzi, którzy tak naprawdę często mają bardzo podobną wiedzę jak ty i ja. I nie są żadnymi ekspertami. Dlatego to jest bardzo ważne, by szukać, ale tak naprawdę szukać, by tworzyć tą historię. Dzisiaj też o Panu Bogu czasami tak nam się zdarza myśleć i tak samo jak szukamy tego, ja sobie napisałem w moich notatkach, jak robić sernik baskijski, to tak samo Pana Boga czasami próbujemy znaleźć. Tyle czasu temu poświęcamy, tyle energii, tyle wpisujemy w internet. I czasami to jest dobry początek. Ja nie mówię, że internet jest zły, bądź szukanie w internecie jest złe. Ale kiedy zostajemy na tym poziomie, to tak naprawdę to ma się nijak do tego, żeby poświęcić się szukaniu. Żeby szukać, ale tak naprawdę. Żeby zbadać, żeby wejść głębiej, żeby zrozumieć bardziej. Bo czasami takie szukanie, bo mi algorytm coś podpowiedział w internecie, może cię zaprowadzić w bardzo dziwne miejsca. Dlatego warto się uczyć dzisiaj również od Łukasza tego, by poświęcić się szukaniu, by poświęcić się temu, by pewne rzeczy badać, analizować i żeby nie być człowiekiem, który przyjmuje pewne rzeczy tak po prostu. Dla każdego z nas myślę, że dzisiaj jest to dosyć, żeby nie powiedzieć challenge'ujące, ale właśnie takie jest. Więc pierwsza myśl, szukaj, aby tworzyć historię, tylko tak naprawdę szukaj. Badaj tak rzetelnie, konkretnie. A druga moja myśl jest taka, pisz historię większą niż ty sam. Pisz historię większą niż ty sam. Absolutnie to jest fenomenalne. 4 minuty.
że Łukasz tak naprawdę nigdy nie pisał o sobie. Jest autorem największej części tekstu Nowego Testamentu. Wyprzedza pod tym względem apostoła Pawła objętościowo. Ale kiedy czytamy, a on sam jest też częścią niektórych historii dziejów apostolskich, to nigdy nie czytamy, że on pisze o sobie jakby. Jeśli już pisze, że jest częścią jakiejś historii, to mówi my. Że my gdzieś pojechaliśmy, że my coś zrobiliśmy. Wiecie, a Łukasz jest osobą, która w świadomy sposób schodzi do cienia. W świadomy sposób, jeśli o czymś mówi, to mówi o Bogu. Jeśli o kimś mówi, to dużo bardziej mówi o innych osobach, takich jak apostoł Paweł. On w świadomy sposób schodzi do cienia. Jest człowiekiem, któremu nie zależy na tym, a pomyślcie sobie, był człowiekiem, który był na poziomie, być może na którym nie byli inni. A on cokolwiek robił, cokolwiek pisał, kimkolwiek był w tych relacjach, to on był człowiekiem, który służył. Bo czytamy o tym, chociażby apostoł Łukasz mówi, apostoł Paweł mówi takie słowa w kilku miejscach, bo znowu Łukasz o sobie dużo nie mówi, nie potrzebuje tego. I wiecie, w dzisiejszych czasach, kiedy wszyscy chcą być głównymi bohaterami własnych historii, to kim on jest i to, jaką on ma postawę, jest absolutnie fenomenalnie do naśladowania. Paweł mówi tak, pisząc list do Filemona chociażby. Pozdrawia cię Epafras, mój współwięzień w Chrystusie Jezusie, Marek, Arystarchos, Demas i Łukasz, moi współpracownicy. A w innym tekście czytamy, apostoł Paweł mówi tak. Pozdrawia was Łukasz, ukochany lekarz. Wiecie, myślę, że Łukasz był kimś, kto był być może jednym z najlepszych przyjaciół samego apostoła Pawła. Prawdopodobnie tak było. Prawdopodobnie z racji tego, że sam był lekarzem, to w momentach, kiedy Paweł był w więzieniu, czy wychodził z więzienia, czy był w tych różnych sytuacjach, w których się znajdował, często właśnie doświadczony w ciele, przechodzący różne choroby, bity, dotykany różnymi sytuacjami, to Łukasz był tym, będąc lekarzem, będąc współpracownikiem, który pomagał Pawłowi dochodzić do siebie. Nie czytamy o tym dosłownie, ale czytamy co chwilę w różnych momentach, że dla Pawła Łukasz był kimś, kto był totalnie ważną osobą. Jeszcze jest jeden tekst i nim zaraz zakończymy, ale chciałbym powiedzieć to, że jeśli odkryjemy, że głównym bohaterem mojej historii nie jestem ja sam, to jesteśmy wolnymi ludźmi. To jesteśmy prawdziwie wolni. W świecie, w którym chcemy być głównymi bohaterami każdej historii, żeby chodziło o mnie mimo wszystko, to znowu jest to coś, co zmienia perspektywę i sprawia, że to odwrócone królestwo jest częścią naszego życia.
Odwrócony sposób myślenia, porządek, w którym ktoś inny jest ważniejszy ode mnie. Bo pomyślcie sobie, Łukasz był osobą, która potrafiła zrezygnować, która potrafiła postawić się w roli tego, który gdzieś był z boku, był w cieniu. I to jest absolutnie niezwykłe, że ta myśl o tym, że być może twoje i moje największe spełnienie nie jest w tym, by mieć więcej, mieć bardziej, być mocniej, ale w tym, że być może moje największe spełnienie jest w tym, że ja z czegoś zrezygnuję, że tu się kryje sens mojego życia, że oto ja się wycofam świadomie z czegoś, z bycia kimś, z posiadania czegoś. Być może kluczem dla ciebie dzisiaj nie jest to, żeby coś mieć, żeby coś zdobyć, żeby do czegoś dojść, ale właśnie, żeby z czegoś zrezygnować, żeby coś sobie w życiu odjąć, żeby za czymś nie dążyć. Powiedziałem pastorowi Grzegorzowi, że powiem o nim, to powiem. Bo kiedy myślę o Łukaszu, to sobie myślę o Grzegorzu też. Wiecie, pastor Grzegorz jest lekarzem wojskowym, ale w pewnym momencie, kiedy służba się zaczęła mocno rozwijać w jego życiu, to właśnie dla mnie Grzegorz jest przykładem osoby, która zostawia karierę, te wszystkie możliwości, tytuły, które mogą coś przynieść, po to, żeby pójść za Bożym powołaniem, bo właśnie o to chodzi, że dzisiaj w świecie, gdzie chcemy więcej mieć, być może ty nie musisz więcej mieć i bardziej być, ale właśnie zrobić ten krok, tak naprawdę krok, który zrobił Pan Jezus Chrystus, o którym czytamy, że On pierwszy się wyrzekł tego, kim był. Być może to jesteś ty, żeby stworzyć historię większą niż ty sam. I że drogą dla mnie i dla ciebie jest właśnie droga Łukasza, gdzie ja świadomie rezygnuję. Nie pędzę, nie zdobywam za karierą, pieniędzmi, pozycjami, czymkolwiek tam sobie wymarzyłem, ale właśnie schodzę do cienia. Rezygnuję. I wtedy doświadczam tego, że moja historia zaczyna mieć wtedy prawdziwy sens, bo ktoś inny jest pierwszoplanową postacią. Już przekroczyłem czas, ostatni punkt. Brzmi tak. Twórz historię do końca. Posłuchajcie, chyba Łukasz by sam o sobie takich rzeczy nie napisał. Był zbyt skromną osobą. Ale Paweł napisał takie rzeczy o nim i one są absolutnie wyjątkowe. Drugi list Tymoteusza 2, 9 i 11 czytamy tak. Postaraj się przyjść do mnie jak najszybciej, gdyż Demas mnie opuścił. Pociągnął go ten świat i odszedł do Tesalonik. Krescens udał się do Galacji, a Tytus do Dalmacji. I teraz posłuchajcie tego zdania. Jest ze mną tylko Łukasz. Jest ze mną tylko Łukasz.
Paweł pisze do Tymoteusza, że w tym momencie życia, w którym był, to było więzienie, to było prześladowanie, to był trudny czas. Wszyscy współpracownicy Pawła opuścili i został tylko Łukasz. Został tylko on. Do samego końca. Lubimy happy endy. Każdy z nas. Jesteśmy tak wymyśleni, że lubimy, kiedy historie się dobrze kończą. Ja sobie zawsze zadaję pytanie, no dobrze, a co to znaczy happy end w chrześcijańskim wydaniu? Czy to znaczy, że wszystko jest i na końcu mojego życia tutaj na ziemi wszystko się wyjaśni, będzie poukładane i nic złego mnie nie spotka i nic się nie zdarzy i po prostu Bóg będzie ode mnie wszystkie te rzeczy odbijał od momentu, kiedy się nawrócę? Wszyscy doskonale wiemy, że tak nie wygląda. Jakbyśmy powiedzieli ludziom pierwszego kościoła, prześladowanego kościoła, że słuchajcie, nie no, z Panem Jezusem to wy w ogóle powinniście być ponad tym wszystkim. Prześladowania, o czym wy rozmawiacie? Choroby, trudności. Przecież nie o to chodzi. Ale Biblia mówi o tym, że naszym happy endem nie jest to, że nasze życie się poukłada i będzie takie, jak sobie byśmy wymyślili najchętniej. Ale że naszym happy endem będzie właśnie to, że my do końca w tej drodze wiary, którą zaczęliśmy gdzieś w pewnym momencie, my do końca w tej wierze nie opuścimy Boga, nie puścimy Jego ludzi, będziemy się trzymać konsekwentnie. To jest happy end. Bez względu na to, co on oznacza. Bo Bóg nigdy nie powiedział, że nie spotkają nas trudności po drodze. On powiedział, że nas nigdy nie opuści. On nigdy nie powiedział, że nas nie spotkają choroby, że nas nie dotknie śmierć. On powiedział, że pewnego dnia zostaniemy przyobleczeni w nieśmiertelne ciało, kiedy się z Nim spotkamy. On nie powiedział, że nie będziemy prześladowani, że nie będą trudne cierpienia w naszym życiu. On powiedział, że pewnego dnia dostąpimy sprawiedliwości. On to powiedział. I to uwalnia myślenie, że tak naprawdę warto jest w tej historii trwać do końca. Nasz happy end to jest nasze spotkanie z samym Chrystusem pewnego dnia, kiedy On powróci. Dlatego będąc twórcami historii, swoich historii, też twórcami historii naszych dzieci, bądźmy tymi, którzy naprawdę szukają, którzy naprawdę szukają, którzy naprawdę mogą szczerze powiedzieć, że tak, zbadałem wszystko, rozumiem i wybrałem i wybieram Chrystusa, bo jestem świadomy tego, kogo spotkałem i kim On jest. Po drugie, ja wiem, że piszę historię większą niż ja sam. I że w moim życiu nie chodzi o mnie. I że moim spełnieniem jest to, że ja do końca zostanę. A Bóg zadba o resztę, o każdy epizod i pewnego dnia wszystko mi wyjaśni. Powstańcie, proszę.
Bo Bóg ma dla nas swoją historię. Chce być pierwszoplanową postacią. I Panie, dziękujemy Ci za to, że nie musimy próbować być tu najważniejsi. To nic nam nie da i nic nie przyniesie, tylko nas sfrustruje. Ale pozwól nam być tymi, którzy są ukrytymi w Twoim cieniu, którzy są gotowi rezygnować, kiedy trzeba zrezygnować, którzy są gotowi pójść, kiedy trzeba pójść, którzy są gotowi gdzieś schować się w cień, którzy są gotowi po prostu gdzieś zostać do końca, bez względu na to, co to oznacza. Pozwól nam, Panie, gdzieś tworząc tą historię, być częścią Twojej historii i wiedzieć, że chodzi o Ciebie samego, że Ty wszystko masz pod kontrolą i Ty powiedziałeś, że Cię nie zostawię i Cię nie opuszczę bez względu na okoliczności. Dziękujemy Ci, że takim Bogiem jesteś. Wywyższamy Ciebie, Panie. Amen.